Z Ewangelii według świętego Mateusza. Czyja jest ta podobizna i napis? Odpowiedzieli: cesarza. Jezus patrzy na denara, na którym od wieków ludzie mieli zwyczaj umieszczać podobiznę cesarza, po to, by nawet w najdalszych zakątkach cesarstwa wszyscy, którzy trzymają w ręku monetę, mieli przekonanie, że Pan i władca, groźny, nieustępliwy, niemiłosierny, patrzy na nich, widzi ich czyny, kontroluje ich przy każdej okazji i gotów jest w każdej chwili zesłać na nich nieszczęście. Po to była właśnie podobizna władcy na monecie, by przypominała sługom, niewolnikom, że są całkowicie poddani i bez przerwy obserwowani. Dlatego Jezus zwraca uwagę na fakt, że Bóg, że Bóg nie jest podobny do cesarza, ani żadnego ziemskiego króla, że Bóg nie jest kimś, kto przygląda się naszym czynom po to, by nas rozliczyć, by nam odebrać podatek i by się na naszej biedzie urządzić. Bóg jest podobny do kogoś, kto patrzy na nas z miłością, a nie osądem. Jego oblicze jest nad nami, a nie w naszych kieszeniach. Jego oblicze jest w naszych twarzach. Jesteśmy do Niego podobni. Przez podobieństwo z Nim możemy patrzeć na siebie z miłością i z miłosierdziem, bez osądu i bez pragnienia zagarnięcia, zniewolenia drugiego człowieka. Do zobaczenia jutro.